Siemano, witam w już drugim odcinku na moim kanale. I dzisiaj będzie, i dzisiaj tak, pokonamy starożytnego łosia. Yy, no, pokonamy coś tam, jakieś zwierzątka po, po ten, yy, pok- będziemy pokonywać. No, zapraszam, także zapraszam do oglądania. Mam takie Simba jest na poziomie dwudziestym trzecim, Zahara na czterdziestym szóstym, Charlie na tym, a no Luna z nami nie pójdzie na łosia. A więc ja dzisiaj będę grała Charlie, bo ma najsłabszy level, a chodzi mi, żeby Zahara dobijała czterdziesty, pięćdziesiąty i muszę trochę zarobić, więc pójdziemy na tego bossa. No, oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i zapraszam do oglądania, a w komentarzu, no, także piszcie jakie tam komentarze waszych opinii. Dobrze, to ja już idę do tego łosia. Mm. Moim zdaniem najlepsza trasa jest tak, tak tutaj gdzieś, bo chyba jest najlepsza. Przepraszam, jak będą jakieś dźwięki w tle, tego już się nie mogłam pozbyć. No, więc wbijajcie filmy, bo że będą się coś pojawiać tak co dwa dni. Zobaczę filmy. Więc zapraszam do oglądania. Ja lecę na bossa. Kurczę, chyba muszę i tak sobie energię ulepszyć. No i nie sądziłam, że będę musiała to robić. Zdrowie tylko na ty. Szybkość. Nie stać mnie. Ja nie mogę. Dobra, wszystko wydałam. Kurczę. Dobra. Ja ogólnie zbieram na geparda, jak już mówiłam. No. Kiszą biegną. Biegnę, biegnę. Tym razem jestem na jednoosobowym. Przedtem byłam na, na wieloosobowym, też na jedno. Co? No dobra. Jasne. Nie przejmujcie się, będą jakieś tam uster... Nie przejmujcie się po prostu, jak coś będzie niewypracowane. Ja tutaj się staram zamykać te wszystkie te. O, tu są aż dwa licyjne, to nie tak dużo. No. Także ja idę na bossa. Moją techniką jest kręcenie się w kółko że i że moja rodzina go po prostu atakuje. To jest moja taktyka. Ja teraz już muszę mi się energię po prostu odrodzić. Tu widzę lis, tam jest starożytny łoś. Łoś po prostu jest według mnie najłatwiejszy, bo dzikie również są od poziomu pierwszego. Ale pierwszy poziom wątpię, że pójdzie na bossa. Dobra. Także atak.
Jak widzicie, jestem na jedną osobę, bo ja mam czata i mam swoją rodzinę. No. Więc ja tu biegam, oni go po prostu klepią. A, i jeszcze mój pet pomaga, więc już w zasadzie Bossman dwa tysiące sześć, ale mu spada, dobra. To chyba go pokonam. Oby mi się tylko energia teraz nie ten, nie wyczerpała. No, niestety poszukiwanie już ukończyłam. Yy, więc muszę czekać prawie jedenaście godzin. No, także są trochę nudy, ale poczekam. Ja jestem teraz ciekawa, co będzie, bo ostatnio przez chyba tam dwa zadania miałam zwierzęta ze zimowego lasu. Teraz nie wiem, jakie będą. No, także ten. Ja zbieram, jak mówiłam, na geparda. Moim zdaniem gepardy są sweet. Okej, już ma tyle? A ja chwilę dosłownie pokonuję tego bossa. Okej, fajnie. Fajnie, fajnie. Mój najwyższy level to jest siedemdziesiąty któryś, no? Dobra, za chwilę wkraczam już do akcji. Dobra, go sparaliżowałam. Ups. jedenaście tego. Dobra, pospie, muszę, muszę się pospieszyć w klepaniu. Dobra, pokonany. Kto tam dostał level? Łe, Zahara nie dostała. Ej, szkoda, właśnie o nią tu chodziło najwięcej. osiem tysięcy. Okej. Zbieram na dziesięć tysięcy i będę otwierać dziesięć skrzynek na odcinku. I zobaczymy, co wydropi. Ja, ja nie chcę jeść, ja chcę zostawić, żeby Zahara jadła. Więc ja sobie nie jem. No, także jak już mówiłam, mam takie postacie. Więc... O, wywaliło mnie z gry. Super. Super. Przepraszam, drodzy widzowie, odcinek na dzisiaj kończę, więc do zobaczenia.